Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave93, trzeci dzień. No teraz już trzeci. Kosimy, tym razem już u znajomych. No bo ja jeszcze przyczep nie obróciłem. Dzień przerwy było, no bo padało niestety w nocy u nas znowu, mimo że nie było prognoz. No ale wjechaliśmy. Dzisiaj już jedziemy dalej. Teraz koszę jęczmień. I powoli sobie jedziemy. Każdy się pyta, co tak wyje w tym kombajnie, Orbitrol, ale to nie jest takie uciążliwe. To kamera po prostu jest, jakby wam to powiedzieć, potęguje po prostu to złudzenie. Tak to ja tak nie odczuwam tego w kabinie, powiem wam, tylko no kamera po prostu to aż za bardzo potęguje, powiem wam. Na tych filmach rzeczywiście, jak sobie przejrzałem przy montażu, to naprawdę potęguje. Tak nie słychać tego, nie? Na przykład ja mówię normalnie, nie krzyczę, nie nic. I mnie normalnie słychać, a to piszczenie cały czas potęguje, nie? I to słychać nawet przy skręcaniu, że on już no, swoje lata ma, tak? Wszystko działa, nie przepuszcza, nie nic, a tak dziwnie piszczy, nie wiem czemu. Może by trzeba go do regeneracji oddać? Może mu pomoże. I nie będzie piszczał. Sam to pole uprawiałem, sam tu siałem i sam to koszę. <laughs> Tutaj dla znajomych. A już zostało malutko. Można powiedzieć końcóweczka. No i jedziemy dalej do znajomego, mojego dobrego, do Mateusza. To jest władca i pogromca Władimirków. Poznaliście go już przy przeciąganiu z Arbosem. No i na ostatnich też te pierwszy filmik ze żniw to u niego. Teraz trzeba dokosić to, co wtedy żeśmy nie skosili.
Ja powiem wam, nie wyobrażam sobie koszenia bez tych podbieraków, które tutaj mam. One też mi pokazują, na jaką opuścić, na jaką wysokość, żeby to było powtarzalne, te przejazdy. I też one ochraniają, że kosa po prostu no nie chyci kamienia ani nic, bo one trochę tą kosę, wiecie, odtegowują na wysokość, nie? To nie wiem, jaki musiałby być kamień, żeby go chyciło. Ja już też się nauczyłem po pierwszym sezonie, gdzie połamałem dwa podbieraki, też się nauczyłem już tym kosić tak, że no nie będę ziemi łapał ani kamieni, tak? Nie, że też po nie wiadomo gdzie, koszę u siebie i tylko u znajomych, gdzie po prostu wiem, jakie pola są, o, że to tak ujmę. No i jedziemy już do kolegi. Muzyczka sobie gra, także tutaj mi wybaczcie, nie koszę. Jadę, to sobie słucham.
Na życie biznesplan, codziennie piszę go sam. Ja jestem na wsi pan. Kredytu wcale nie mam, kobiety lubią ten stan. Ja jestem na wsi pan. Na życie biznesplan, codziennie piszę go sam. Ja jestem na wsi pan.
I to jest fajny kombajn, bo mieszczę się w normach. Mogę jechać po drodze, nawet pasa drugiego nie zajmuję. Jadę sobie swoim pasem i nawet nie wystaję. To jest fajne, bo przejazdy są luźne. Pociąg jedzie, tory zamknięte. No i kosimy już pszenżyto. Kurde, wyrośnięte jak nie wiem co, wysoko słoma. Ale nie położone, o dziwo. Kurde, jeszcze powiem wam, zorganizowały se zawody motocrossowe w ciągu tygodnia, co utrudnia bardzo życie i rolnikom, i ludziom, bo se kurde jeżdżą.
Po drogach, po wszystkim, wyjeżdżając naprzeciwka czy skąd, trzeba uważać jak nie wiem co. Powiem wam, że to jest dla mnie głupota osobiście, bo zawsze zawody były weekendy, piątek, sobota, niedziela. No i kurde, w tym roku se wymyśliły zawody cały tydzień, od wtorku do niedzieli. To jest dla mnie chore osobiście. Dzisiaj to tak trzeba było uważać, jak jechałem tutaj kombajnem, że to jest głowa mała. Nie powinno być czegoś takiego, żeby na tygodniu sobie organizować jeszcze tyle dni i życie utrudniać. Jeszcze po drogach publicznych. Ja bym rozumiał, niech se jeżdżą po polach czy gdzie, ale nie kurde utrudniać po drogach publicznych. Dzisiaj chyba już mi nikt nie będzie pisał, że motowidła za szybko. Ja powiem wam tak. W tym roku mija 10 lat, odkąd kupiłem pierwszy kombajn. Uczyłem się przez tyle lat tego kombajnu. Każdy kombajn, druga sprawa, jest inny. I dostosowuję prędkość zarówno jazdy, jak i motowideł do warunków panujących na polu. Jak słoma była trochę, jakby wam to powiedzieć, troszeczkę mokra, musiałem te motowidła przyspieszyć, bo inaczej mi się header zapychał. Nawet raz tak konkretnie zapchałem, że musiałem wyrywać wszystko, cofać. A jak przyspieszyłem motowidła, to o wiele lepiej to było. Tutaj mam słomę suchą, motowidła zwolniłem. Mimo że ja tym kombajnem też tak wolniutko nie jeżdżę, bo nie ma to sensu najmniejszego, jak jadę wolno. Bo ta masa nie nadąża przejść przez maszynę i w gruncie rzeczy uzyskuje efekt gorszy niż jak jadę szybciej. A jak jadę szybciej, jest masa cały czas podawana na maszynę i lepiej po prostu to wymuca, lepiej to wszystko pracuje, tak? No co tu dużo mówić. Ale wielkie to pszenżyto, kurde, kolega wyhodował.
Już myślałem, że się zapchał, ale jednak nie. Ale to kurde, jakiś zwierzak dziurę wykopał. Dobrze, że jechałem rozpędzony teraz, no to nie stawałem, bo już bym nie ruszył. A widzieliśmy, kurde, z kolegą, że tam jakiś piosek jest, ale nie sądziliśmy, że kurde aż tak podkopało to. O ja pierdzielę, ale bym się wrąbał. Nieźle. Co to za gad jakiś tu kopał, kurde, w tym polu? Że aż taką dziurę zrobił.
Dobra, sypiemy, nie będziemy się tutaj rozbrajać. I tyłem sobie podjadę. Bo i tak będę jechał teraz od drugiej strony. Czekaj, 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 Mateusz. A on mnie usłyszy na pewno. Ten teraz będzie otwierał drzwi. Wysyp od razu do Big Bagów sypiemy. Koledzy. No ziarna. Pełno było. No i jak ziarno?
Dobre, ładne.
Kurczę, ten lis tam chyba wykopał, nie? To to. Jeszcze lisy szlak traf. No i kosimy owies. Ostatnie pole. I zjazd do domu. Zobaczcie, jak powolniutko motowidła puściłem, żeby nie wytrząsały owsa, bo niestety już jest, aż można powiedzieć, że już przedojrzały. No i one tylko go zniżają i leciutko nagarniają i tyle. Resztę robi prędkość przejazdu.
No i sobie kosimy dalej. Tutaj sobie zetnę, żeby mieć lepiej podjechać. Przełączymy kamerę, zobaczymy, co tam się z tyłu dzieje. Dobra, polana. Ale się tu kombajn zapada, ja pierdzielę, jakie ślady. Ło. Nie, no i tak będzie trzeba dojechać. Nie wezmę na raz. Oczywiście do owsa przestawiony, nie to, że koszę na takich samych ustawieniach jak kurde pszenżyto, czy jęczmień, czy pszenicę, nie? Trzeba wiatru zmniejszyć przede wszystkim, troszeczkę sita przestawić i leciutko wialnie tutaj trzeba, nie wialnie, przepraszam, ten, no kurde, mam na końcu języka, klepisko, o, trzeba przestawić, oddalić trochę, bo inaczej nic z tego by nie było, bym więcej wydmuchał i połamał ziarna niż zebrał. Trzeba się orientować trochę w maszynach. No, a teraz jadę prosto do siebie od kolegi. Przyjechałem, pokosiłem. Teraz jadę u siebie kosić owies. Zobaczymy, jak tu będzie ten owies sypał.
No bo z jęczmienia, z pszenicy jestem bardzo zadowolony. A zobaczymy jeszcze owies. Myślę, że źle nie będzie. Czy pokoszę dzierżawy, nie mam pojęcia. Mam przyczepki, tylko dwie jeszcze samochodowe mi zostały. Zobaczymy po prostu, jak tu mi ten owies sypnie. Tutaj ten mój. Wtedy się wszystko okaże, czy jechać też tam, czy nie. Ile tego owsa wejdzie, nie? Jak nie wejdzie mi więcej, znaczy jak będzie dużo, a nie wejdzie na przyczepki, no to wtedy będę zmuszony po prostu no kosić ten drugi owies, ten na dzierżawach w późniejszym terminie, nie? A póki co, no to cóż, wrzucamy jedyneczkę, załączanie maszyny, załączanie headera, gaz, opór i jedziemy. Motowidła ledwo, ledwo, żeby tylko chodziły. No i zobaczymy, jak to będzie. O kurde, rury zapomniałem rozłożyć.
Od małego zawsze jaram się żniwami. Co roku kojarzą mi się z wakacjami. Kiedy lato w pełni, wtedy świat piękny. Te wspomnienia zapierają dech w piersi.
Kiedyś bizon czerwony, Ursus dziadka lepiony. Lecieliśmy przez pole, jak ogień z pustymi przyczepami.
Dziury zatkane workami. Tak się kurzyło w stodole. Mama leciała z kompotem. Bo kiedyś był lepszy klimat żniw. Stary bizon mucił aż po świt. Za pole łopaty tylko szły. Kocham ten zapach pszenicy. Bo kiedyś był lepszy klimat żniw. Stary bizon mucił aż po świt. Za pole łopaty tylko szły. Kocham ten zapach pszenicy. Bo kiedyś był lepszy klimat żniw. Stary bizon mucił aż po świt. Za pole łopaty tylko szły. Kocham ten zapach pszenicy.
Technologia, technologia, czasy się zmieniły. Ogromne kombajny, potężne maszyny. Sprzęt miliony warty wjeżdża teraz w pole. Mimo to nostalgia z młodzieńczych lat, ziomek wspomnienia.
Nie było dronów nad polami, kombajny z nawimy za sterami. Żniwa robione własnymi rękami. Tego chcę, bo kiedyś był lepszy klimat żniw. Stary bizon mucił aż po świt. Za pole łopaty tylko szły. Kocham ten zapach pszenicy, bo kiedyś był lepszy klimat żniw. Stary bizon mucił aż po świt. Za pole łopaty tylko szły. Kocham ten zapach pszenicy, bo kiedyś był lepszy klimat żniw. Bo kiedyś był lepszy klimat żniw.
W ręce weź, bo tak trochę w rękę, żeby, bo tak to się, jak jest jechał, to się wysypie. No teraz jest ładnie, może w tamtym roku to chleb więcej, kurwa, jak zamociewał to pół na pół.
Ale widzisz, że zielone łodygi się trafiają, nie? Tego nie wygrosz. No i dobra, na dzisiaj mamy skończone. Więcej nie koszę tych dzierżaw, bo no nie zmieszczę po prostu tego nigdzie. Jak widzieliście, pełna przyczepka z tego jednego pola tutaj jest. Mam jeszcze tylko tą małą, ale to nie ma sensu. Zworkuję zboże, tamto, które jest, i dopiero będę atakował jeszcze te dwa pola. I tak nie mam jeszcze maszyn do w ogóle, żeby tutaj robić, także skoszę, to sobie chwilę poleży, opryskamy to i potem potalerzujemy, zasiejemy poplon. No i zobaczymy na jesień siew oczywiście. No i zaczyna się kółko życia od nowa. Siew, opryski, nawozy i koszenie w przyszłym roku. Także cóż, na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.